Jestem. Udało mi się dotrzeć na miejsce. Po sześciu godzinach wiosłowania i trzydziestu sześciu przepłyniętych kilometrach jestem u ujścia Soły. Łatwo nie było, ale od początku. Start miał być w Rudołtowicach, ale nie wyszło. Okazało się, że dojazd do rzeki jest rozjeżdżony przez ciężarówki i po prostu nie ma jak dojechać samochodem. Więc szukałem alternatywnego miejsca i znalazłem trzy kilometry wyżej, niedaleko mostu kolejowego. Udało się zwodować kajak i ruszyłem w drogę. Eee, rzeka no, miejscami przypominała mi Wieprz z, ze stromymi brzegami piaszczystymi. Eee, spokojna, choć miejscami były bystrza. Eee, dużo ptactwa, ale i też e, udało mi się zaliczyć dzisiaj pływanie w Wiśle. Pod mostem były kamienie, e, duże bystrze. No niestety zawiesiłem kajak, przechylił się na bok, dostał wody e, z boku i zamieniłem kajak w wannę. Na szczęście udało się go doholować do brzegu, wybrać wodę z kajaka i popłynąłem dalej. Ze strat e, herbata i papier toaletowy, ale to już odkupione, więc e, odżałowałem. E, teraz czeka mnie kolacja i zasłużony odpoczynek, a jutro rano dalej w drogę. Więc trzymajcie za mnie kciuki. Na razie.